Siemanko, siemanko. Właśnie zaczynamy test zasięgu OOTD S10. Aktualne napięcie to jest 53,8. Bateria była naładowana. Pokazuje tutaj 100%. Od czasu do czasu będę zaglądał do tej aplikacji, ale tutaj nic więcej nie ma. Postanowiłem nie odblokowywać tej hulajnogi. Będziemy jechali 25 na godzinę na trybie S i zobaczymy, gdzie to nas zaniesie. Według tego, co podaje kalkulator HND, powinno to być nieco ponad 50 km z moją wagą. To postaram się Wam zaraz jakoś tam dokleić. Oczywiście nie będę tego robił całego, bo to będzie pewnie długi materiał, ale postanowiłem powycinać trochę. No to jedziemy, bo nie ma sensu czekać. Jest jakoś po godzinie 18, więc zakładam, że to mi zajmie co najmniej 2 godziny. Nie wiem w sumie, dlaczego się decyduję na 25 na godzinę. Trochę hardkorowa prędkość, no ale cóż. Wczoraj też zauważyłem, że wystąpił delikatny throttling po przejechaniu może 10, może 15 km. Jakby silnik zaczął mi się grzać. Czekajcie, tu jest 6 łufik. Hulajnoga zaczęła nieco zwalniać. To był niepokojący objaw, że tak powiem, ale napisałem do przedstawicieli marki i powiedzieli mi, że to jest całkiem normalne w tym modelu. Także jeśli ktoś się zdecyduje na kupno, to niech będzie miał to na uwadze, że po przejechaniu XYZ kilometrów na pełnym odbloku hulajnoga może jakby zwolnić do 30 czy 35 na godzinę, po czym chwilę odpocząć i odzyskać jakby całą pełną sprawność. Dla jednych spoko, dla tych, którzy planują jakiś taki miejski skuterek, dla innych to będzie pewnie słabo. Do oceny zostawiam to Wam. Jak zwykle bardzo dziękuję za mega pozytywny odbiór ostatnich dwóch filmów. Po pierwsze z unboxingu OOTD, a po drugie z tego spontanicznego runu, gdzie jakby dywaguję nad tym, jaką hulajnogę wybrać. Naprawdę dało mi to wiele do myślenia. Bardzo dużo pozytywnej energii i po prostu cieszę się, że jesteście. Dzięki. Nie wiem, czy to słyszycie w kamerce, ale tutaj jest też taki trochę styropianowy dźwięk. Dobiega jakby z tego mechanizmu składania i się zastanawiam, czy ja go po prostu źle złożyłem, czy coś już tam zaczyna delikatnie chodzić. Postaram się to sprawdzić i dam wam znać po prostu. A, no i może jeszcze wytłumaczę zasady. Ja to 90 kg, zjadłem dobry obiad, się napiłem, więc zakładam, że nawet trochę więcej. Prędkość 25 na godzinę, tempomacik. No i jeszcze jestem ciekaw, czy przy prędkości 25 na godzinę też w jakiś sposób zagrzeje ten silnik, bo wczoraj było około 20 stopni na plusie, a ja przejechałem jakieś może Może 15 km na pełnej prędkości. Zobaczymy. Wyświetlacz jakby zgodny z GPS-em. Jest coś między 25 a 23. To jest w granicy błędu. Mam wrażenie, że teraz dobrze słychać ten styropianowy dźwięk. O, jakaś zielona fala, bo jeszcze nie miałem czerwonego. Spoczko, spoczko. To już wiem, ile trzeba jeździć, żeby taki efekt zaobserwować. <laughs> Ta amortyzacja w tej hulajnodze naprawdę nie jest zła. Ona czasami tylko gubi lekko stabilność, jak się unosi łokcie do góry. Nie wiem, czy to będzie przy tej prędkości widać, ale przy 50 już to lekko czuć. Ktoś mi jeszcze mówił, że ten wyświetlacz jest rodem wyciągnięty z Xiaomi, z którejś wersji wcześniejszej. Szczerze to przed tym na niego tak nie patrzyłem, ale teraz no to bardzo, bardzo prawdopodobne. Jeśli to nie jest klon, to jest bardzo, bardzo zbliżony do tego, który można zobaczyć chociażby w Xiaomi. Czy to źle? Nie wiem, no widoczny jest na pewno bardzo dobrze. Świeci jasno, może brakuje na nim trochę informacji, jakichś takich baterii w voltach chociażby, ale tak to wszystko jest, nie? Wszystko co potrzeba. Także nie można się jakoś za bardzo do tego przyczepić. Poza tym, że jest mały, no i za nisko. Warto tutaj też wspomnieć, że te oponki mają taki trochę kwadratowy vibe, ale ten zakres skrętu jest tutaj fenomenalny. Amortyzacja też niczego sobie, no to jakby nie ma się do czego przyczepić. Wiadomo, to nie jest klasa KKE, ale w tych pieniądzach to jak najbardziej jest akceptowalna, jak najbardziej jest poprawna. Powiedzmy o półkę wyżej od tego, co tam prezentuje Kukirin chociażby w tym zakresie cenowym, czyli G2, G2 Pro, G2 Max. Na pewno też jest bardziej miękka niż w Kukirinie G2 Master. Jakbym miał ją porównywać do czegoś, to może jest jej trochę bliżej do G4, gdzie tam te sprężyny są nieco większe. Tutaj są niby mniejsze, ale tak fajnie, fajnie pracuje, fajnie odbija. Bym powiedział, że naprawdę nie jest źle. Cześć, Welszyk. Moja żona się ucieszy. Muszę to wrzucić, ten materiał. Tak samo narwany jak nasz. To nie był może rasowy Welsh, ale bardzo, bardzo fajny. Widać sunia. Jaram się totalnie pieskami. Mamy prawie 16 km, a kreska dalej nie znikła. A ja dojechałem do Wasilkowa nad most. Tu jest sporo ludzi, z tego co widzę.
No i trzeba jechać dalej. Nie ma to tamto. A szkoda, że nie miałem włączonego nagrywanka, bo jakiś gościu zaczął krzyczeć na własne dziecko, że zaczęło skręcać w lewo, nie? Jak się oboje zatrzymali na ścieżce. Koleś mi tak wyjechał, że ledwo wyhamowałem mu z tych 25. Jakbym jechał więcej, to nie miałbym szans. To nawet nie ma wątpliwości. No i młody źle zrobił, nie? Ale zwróciłem mu uwagę, lepiej będzie, jak po prostu wytłumaczy dla dziecka, że nie powinni się zatrzymywać oboje na ścieżce, nie? Koleś się na mnie wydarł. Zapytałem go tylko, czy on po prostu ma jakiś do mnie problem, nie? Tego fantus. No i szybko zmienił ton, nie? Także edukujcie. Edukujcie swoje dzieciaki, nie krzyczcie na nie, bo to nie ma sensu. Zbliżamy się do drobnych górek. Tutaj spadła jedna kreska. Mamy 17,7 z takich bardziej przyziemnych rzeczy, chociaż nie powiem, że ta mnie nie wstrząsnęła lekko. 17,83. Zaraz niech no wjadę pod tą górkę, tam się zatrzymam z boku i sprawdzimy, jak to wygląda w aplikacji. Czy mniej więcej tak, jak podaje OOTD. Nie zauważyłem dalej tego throttlingu. Celowo się nie zatrzymywałem na dłużej, bo sam jestem ciekaw. Miasto objęte monitoringiem wizyjnym. Pamiętajcie, ciężkie tutaj życie w tym Białymstoku. Nie wiem, czy to słyszeliście, ale jest taki dźwięk mocno mechaniczny po tej górce. Dobra. Padła jedna kreska, zaraz zobaczymy, jak to się ma w aplikacji. 50.7 to jest napięcie. 77% pokazuje. No okej, może tak być. A tutaj macie koniki, tak żeby się trochę odstresować. Nie samymi hulajnogami człowiek żyje, a sam widok wydaje się bardzo ciekawy. Tutaj, żeby nie było, że coś kłamie. No to co? To jedziemy dalej. Nie wiem, czy kiedyś używano tego typu rzeczy, ale przyznajcie, że prezentuje się całkiem fajnie. Jedno z moich ulubionych miejsc i mamy coś w rodzaju późnego zachodu słońca. Tam jest bardzo klimatycznie, bardzo urokliwie. A tutaj, tak jak to widzicie, OOTD. Silnik ciepły, ale nie bardzo gorący. Nie czuję jakoś specjalnie.
Trzeba przyznać, że prezentuje się nieźle. Robię drobną przerwę i lecimy dalej, nie? A, jeszcze. To że tak. Tam spróbuję to pokazać. Ale raczej tego nie będziecie widzieć. Tak jak ja. I żałujcie. Mamy to, 32 km i spadła druga kreska. Zostały 3, więc zakładam, że jest 50% baterii. Z tego co widzę, to jest lekka górka, no ale tą prędkość koło 23, 24 cały czas hulajnoga trzyma. Więc pod tym względem naprawdę nie ma tragedii. Liczę na to, że ten odcinek siądzie nieco bardziej klimatycznie. Zaraz wam pokażę dlaczego. Musimy się tylko uwolnić tutaj z tej osłony, z tej balustrady. Totalny klimat. Dzisiaj jest totalny klimat. Oho. Nie wiem, jak to będzie widać w kamerze, ale ogólnie wygląda to zajebiście, nie? 35,7. To jest liczba kilometrów. A mi się tutaj japa cieszy, nie? Totalnie. <laughs> Możliwe, że widzicie to, co ja. Zobaczymy, jak to wyjdzie w praniu. A tutaj OOTD świeci, bo go na chwilę włączyłem. Normalnie jeżdżę bez tego. Jeszcze parę ładnych przybitek, nie? Powiem wam, że nie jest dobrze. Zaczyna padać. Co na zegarze? Mamy 40 km, kreski dalej 3. Ja się zbliżam do domu. Raz, że jest trochę zimno już. Dwa, że przełożymy to na następny dzień. Jak dojadę, zrobię jednego i drugiego screena, a później dokręcimy resztę. Zasady zostawimy te same. Wygląda, jakby ta hulajnoga miała nieco więcej przejechać. No ale zobaczymy. Zobaczcie tutaj, co tu się dzieje. 25, bo jest zablokowana, ale hulajnoga leci pomimo tempomatu 33, nie? <laughs> To jest zabawne, ale takie przekłamanie to ja lubię. Mogłoby wszystko być takie przekłamane. Nie ma to tamto.
Nie wiem, jak to nagra, ale może być klimatycznie. Po raz kolejny. Tutu, tutu. Dobra, odpalam aplikację do WhatsApp. Robię zrzucik 41%, 46,3. To mi trochę nie wygląda na 41%, bo mniej więcej przy 42 pewnie mnie odetnie. 44 km. Siemanko, właśnie wróciłem i będę wybierał się do pracy, bo to kolejny dzień testów. Tutaj pokazuje 46,4 po nocy. Z tego co widzę, to wczorajszy rekord się zresetował, niestety. Niefortunnie. No ale zawsze możemy dodawać. W sumie dodawać powinniśmy jeszcze umieć. Chyba. Sady te same, chociaż dzisiaj trochę chłodniej. To muszę odnotować. Czekajcie, bo mi dziwnie lata telefon. Ja ostatnio jestem trochę przewrażliwiony na tym punkcie. Już parę razy udało mi się go zgubić. Siemanko, jak pokazuję tutaj telefon, 7,3 km za mną. Kreski są dalej dwie, a to mnie zaprowadziło na plażę miejską w Białymstoku. Jest jeszcze przed sezonem, więc można sobie za darmożkę wejść, zobaczyć, tutaj trochę postać. Zawsze też można z tamtej strony po prostu wejść tak, na tak zwaną dziką plażę. Totalnie za darmo. To tutaj na przykład jeździłem DT2 Pro dookoła tego akwenu, a raczej zbiornika, bo to jest sztuczny zbiornik. Jak ktoś jest na tyle stary, żeby pamiętać piwo do Lidy, takie jeszcze przed żubrem, to właśnie stąd, nie? Także tak, kolejne relaksujące zdjęcia z OOTD w tle. Może tak to zrobimy. Trzeba przyznać, że hulajnoga daje sobie radę tutaj. Jesteśmy o jakieś 3 km. Ja się boję, że będę musiał butować, bo za dokładnie 3 km będzie tyle, ile wskazuje HMD według mojej wagi. Więc ja postaram się po prostu wrócić już tym. No i zobaczymy, co to z tego wyjdzie. Tu kaczuchy biją się o wpływy. Tam jakieś szkolenia. A tutaj OOTD. Będę miał na miniaturkę. Jak spadnie kreska, to postaram się Was poinformować o tym. A tymczasem lecę dalej w trasę. Podobno dzisiaj zapowiadają burzę. Jak na razie nie wygląda to wcale źle. Ale trzeba mieć z tyłu głowy. No i cóż, lekko zaczyna padać. Jednak wykrakałem. Mamy niecałe 15 km, 14,5 dokładnie.
A ja jestem daleko od domu. Tutaj jakby te kreski się w ogóle nie rozładowują. No i spadła kreska i teraz jak dodaję gazu, to po prostu się świeci na czerwono. Co i tak jest bardzo dobrym wynikiem, bo to już jest 61 km, więc znacznie więcej niż podaje HND. Postaram się na tym dojechać do domu. Zobaczymy, jak to będzie. Trzeba skończyć ten test. Zaraz zatrzymamy się gdzieś, spróbujemy to podsumować. Bo taką prędkością już się nie da jeździć, jakby nie było. To jest taka górka, no ale bez przesady. No dobra. 14, 15 i tak dalej. To już nie jest prędkość przeze mnie akceptowalna. Hulajnoga przejechała dzisiaj 28 km, co by sprawiało, że w sumie zrobiła jakieś 65 km prawie. To jest wynikiem bardzo dobrym, znacznie lepszym niż ten, który pokazuje kalkulator HND. Chciałem tutaj sprawdzić jeszcze informację o baterii. Pokazuje 42,2, czyli miejsce, gdzie tak naprawdę hulajnoga powinna się rozładować, przynajmniej 48V. Nie wystąpił żaden throttling, też nie miałem jakichś problemów. Jedyna rzecz, która mnie martwi, to ten styropianowy dźwięk. Ale obstawiam, że to jest właśnie w mechanizmie składania. Siemanko, siemanko. Wyszedłem, żeby sprowokować throttling. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Staram się po prostu trochę szybciej pojeździć. Ostatnio to było gdzieś koło, nie wiem, 10-15 km, więc zakładam, że teraz będzie podobnie. Temperatura jest może delikatnie chłodniej, ale myślę, że to właśnie o to chodziło. Jakby o pełną baterię i całą moc. Muszę wyłączyć dwie rzeczy, już widzę. Pierwsze, wejść w aplikację Duotsa i wyłączyć tempomat. Cures. Cyk, to jest pierwsza rzecz. A druga rzecz to ten port ładowania, który dość ciężko się wciska. Te gumy jakby tutaj się wyrabiają. To mogliby nieco poprawić, nieco lepiej rozkminić. Czasami wypada, czasami nie do końca się wciska. No, ogólnie tutaj lekki fuck up z tym. Jeszcze nie rozkręcałem tego mechanizmu składania. Teraz jakby słychać go nieco mniej. Jeszcze raz tylko złożyłem. Bateria prawie cała. To jest bardzo podobnie jak w Ruptorze. Przy 55 pokazuje 42.
Czyżby to już ten throttling? Zobaczcie, nie jadę, nie? Szybko, jeśli tak. Wystarczyła lekka górka. Tak jest, mamy throttling. O, i znowu się zbiera. Tutaj też już czuję jakiś spadek w ogóle. Spadek mocy albo throttling. Jedno z dwóch. Zobaczcie, jest lekka górka w dół, a ona jakby się nie rozpędza dalej, nie? Się zagrzał sterownik prawdopodobnie. Teraz znowu idzie, nie? Pytanie jak długo, zaraz zobaczymy. Kawałek tej prostej tutaj mam. To już całkiem throttling nie dopadł. Zobaczcie. Więc relatywnie szybko to się dzieje. Sprawdzimy tą dróżkę. Zazwyczaj większość hulajnóg na tej wymięka. Okej. Czuć kamyki. Amortyzacja działa bardzo poprawnie. 35, tak? 30. Mniej więcej. Jest w miarę ok. Jakiegoś ultra komfortu nie ma. Ale jest na pewno lepiej niż na ostatnio testowanym Kunfonie chociażby, nie? Więc pod tym względem, jak ktoś ma kawałek szypróweczki, czy coś takiego, to sobie śmiało poradzi. Tu już widać throttling znowu. Wpadł też jeden pasek, więc relatywnie szybko w porównaniu do tego, co reprezentowała sobą na zablokowanej tej prędkości do 25. Powinno być fajnie widać w kamerce. Trochę ją znosi na bok. No i amortyzacja działa fajnie, nie? Tylko raczej nie ma się do czego za bardzo przyczepić. Po prostu działa, nie? Nie jest jakoś ultra komfortowo, nie jest też tragicznie, jak potrafiło być. No na przykład F1 Max ciężko miał na tej drodze, nie?
Totalnie nie szło tym jechać. I tutaj jest relatywnie ok, nie? Więc jak ktoś ma tam powiedzmy kilometr takiej drogi, to jeszcze by szło. Podsumowując, throttling robi się na pełnym odblokowaniu, tylko i wyłącznie. Prędkość spada do nawet 25 na godzinę, tak jakby schodzi do poziomu zablokowania. Po chwili ustępuje, ale zaraz znowu wraca. Być może to też jest spowodowane tym, że ja po prostu jestem ciężki. No ale sorry, testuję je uczciwie. Jak na taką miejską hulajnogę jest dość komfortowo. Przynajmniej na tyle, żeby sobie tutaj pojeździć od czasu do czasu. Ale numer, nie? Siemanko, w dzisiejszym odcinku to już będzie wszystko. Jeśli mielibyście jakiekolwiek pytania na temat tej hulajnogi, to śmiało piszcie, spróbuję Wam odpowiedzieć na wszystkie. Możecie też zostawić jakiegoś lajka, suba, jeśli ten materiał wydał Wam się jakkolwiek pomocny. Pamiętajcie o jakimś taktycznym komentarzu, to podobno nakręca mocno algorytm z YouTube'a. Pozdro Joe, do zobaczenia, a to już mam nadzieję, że niebawem. Wszystkie linki do produktów OOTD macie w opisie. No i koniecznie napiszcie, co Wy myślicie o OOTD. Pozdro.